Przygotowałam się w mojej najpiękniejszej sukience. Tutaj widzicie, ile mebli mam jeszcze do składania. A tu się rozpadało, kochani. Idziemy dzisiaj na przymiarkę e, garnituru.
Cześć.
Ale <clears throat> tak się rozpadało, że ta kreacja zupełnie nie pasuje. I jest zimno, tylko dwadzieścia pięć stopni. No ale cóż, roślinki też potrzebują e, tego deszczu, szczególnie moja trawa, którą wczoraj skosiłam. Kochani, dosłownie mamy dziesięć minut na przymiarkę garnituru, bo mieliśmy wszystko ustalone, ale zaczęło tak strasznie lać, więc my musieliśmy w sumie odebrać Grace z przedszkola, bo niania nie mogła po nią pójść, polało normalnie ściana deszczu. A teraz też trochę pada, jest chłodno. Sawadika.
Oh, nice.
Uh, fitting room.
Okay. Wow.
Area.
What about the shirt?
Yes.
Shirt will be uh, next fitting,นะ Yeah.
Aha, okay.
What do you think? Looks good? Feels good?
Garnitur już prawie gotowy, e, przymiarka była. Jak się podoba?
O, jest super. Bardzo dobrze.
Mnie też się podoba. E, koszulę jeszcze musimy poczekać trzy dni, bo muszę uszyć. Będzie w sam raz na wielkie spotkanie, nie? <laughs> Pora na fryzjera, bo y, musi być elegancki pan po całości.
Mhm.
Nie tylko, nie tylko ładny garnitur, ale też ładna fryzura i zgolona broda.
Jej, tak.
Więc jedziemy. A przy okazji skorzystamy z okazji i e, może zjemy sobie jakiś fajny posiłek na takiej randce.
Okej, idziemy.
Jesteśmy już u fryzjera, kochani. E, mam nadzieję, że wszystko pójdzie tak według planu. Słuchajcie, wiecie co, teraz jest sezon na mango i zauważyłam, że wszędzie zaczynają rosnąć mango. Sawadika. Patrzcie. I to dosłownie w ciągu kilku dni. E, coraz większe te owoce i normalnie rosną sobie mango tak o przy drodze. Ta-da-da-dam, da-dam. No, kochanie.
Mm.
Mm. O, super.
<laughs> <laughs> Cześć wszystkim. Sawadee krab.
Randka z mężem, kochani. Ostatnio jak byliśmy u fryzjera, wypatrzyłam tą e, małą kawiarenkę i tutaj podobno jest angielskie śniadanie. Więc spróbujemy, nie?
Cześć. E, tak.
Więc e, zamówimy sobie śniadanko. To angielskie śniadanie, bo nie jedliśmy ile lat?
Aha.
Uh, ze dwa lata takich, e, wiecie, bo ja nie robiłam tutaj w ogóle.
O. Nie.
W Polsce robiliśmy. Ale zobaczymy, jak tutaj wyjdzie z taką prawdziwą kiełbaską, z bekonem, z warzywami. Tak wygląda menu. Pani nas uprzedziła, że się skończyło awokado. What would you like, honey?
Uh,
Excuse me.
from Jan, uh, English breakfast.
English breakfast. Yes.
What's the juice maybe?
Próbujemy zamówić po tajsku. Pani mówi po angielsku, ale zawsze jest bardziej e, radośnie i fajnie, jak po tajsku mówi.
Uh,
Let's go for Americano.
Americano hot.
Yes. Czekamy sobie na śniadanko mistrzów, kochani. Śniadanko, jakie ma być, to takie. English breakfast.
mm. Sexy.
No i co się wydarzyło przy kasie? Mój mąż zaprosił mnie na randkę.
Oh.
Zaprosił na randkę i zabrakło kasy. <laughs> Nie ma nic na koncie. Nie mógł zapłacić, musiałam ja zapłacić.
Oh.
No cóż, bywa i tak czasami w życiu, kochani. Okej, po fajnym śniadanku wspólnym, wspólnej randce idziemy załatwiać interesy. Najpierw do księgowej. Tam jeszcze mąż załatwia, kochani. No normalnie e, bardzo, bardzo owocny dzień, bardzo się cieszę. Ja wiem, że wiele ludzi ma takie pojęcie, że w Tajlandii na przykład nie można wiele rzeczy robić, nie można kupić nic, e, w sensie nieruchomości, nie można pracować. Można, kochani, tylko trzeba e, to sobie dobrze zorganizować, przejść wiele różnych dróg, pułapek, no i poopłacać to wszystko i można. I wyobraźcie sobie, dzisiaj otrzymałam licencję na biuro podróży. Ja!
Także mogę zaczynać pracę, wszystko jest jak najbardziej legalne. Moje biuro się dalej jeszcze organizuje, ale mam licencję i mogę zacząć działać, także jak ktoś będzie potrzebował przyjechać, to mogę to ogarniać. Tylko jeszcze może dopowiem, mogę ogarniać wycieczkę, mogę Wam powiedzieć, gdzie co jest, mogę Wam e, dać namiary, ale nie mogę Was oprowadzać, bo nie mam licencji na przewodnika. Znaczy moja firma jest podzielona między mną a tajską wspólniczką, która mnie tak jakby zatrudnia. No i ona jest właścicielką takiej bardzo dużej sali gimnastycznej, kompleksu Muay Thai. Ma hostel, w którym można nocować, można sobie wykupić po prostu noclegi oraz ćwiczenia na tego Muay Thai. I dodatkowo organizuje wszelkiego rodzaju wycieczki, noclegi, ma kontakty z hotelami i tak dalej. Także my to tak jakby kompleksowo będziemy robić w jednym miejscu, czyli wy kontaktujecie się ze mną, mówicie co chcecie, ja mówię jej, co potrzebujemy, razem szukamy i organizujemy wam taką wycieczkę, żeby wam się podobało, żeby było w waszych budżetach i wymaganiach, bo każdy ma inne, wiecie, niektórzy przyjeżdżają tu leżeć plackiem na plaży, niektórzy chcą coś zobaczyć, niektórzy pytają, co z dziećmi, czy tutaj w ogóle jest co robić, więc tak to będziemy dopasowywać, żeby było dobrze i wszystkie jakby wycieczki czy sightseeing, czyli co można tutaj zobaczyć, co można robić, będzie po prostu z jednego biura. Jak wiecie, kochani, jeden kwiatek mi już y, po prostu nie przeżył. Nie jestem w tym dobra, w ogrodach nie jestem dobra, ale jechaliśmy właśnie od księgowej i zobaczyłam, że tu na rogu y, naprzeciwko plaży, która się nazywa Piękna w ogóle, y, jest sklep ogrodniczy, trochę schowany, ale są przepiękne kwiatki. Na przykład ten mi się bardzo podoba. No i postanowiłam zobaczyć, czy jest jakiś taki, co może było, byłoby się, e, można nim zaopiekować w dużo prostszy sposób niż tamten, co mi po prostu nie przeżył. A to był coś takiego, to było. I jakie to są piękne kwiaty. O, takie ten mi chyba nie przeżył. Ale na przykład te mnie się bardzo podobają. Takie kwiatuszki. Takie. Zobacz, jak to fajnie jest uformowane, jak na takie, na takiej kopule jakby. I drzewka kwitną i są przepiękne. Te są ładne do ogrodu. To jest po prostu troszkę większy wybór niż u pana. Wow, jakby tak kupić taką głowę buddyjską jakąś i postawić na niej takie kwiatki, wyglądałoby jak włosy. Super. No tak to wygląda. Taki mamy tutaj te, te takie zwisające. Bardzo fajnie by po, na balustradzie poukładać. Te drzewka są świetne, ale pewnie bardzo ciężkie, żeby wziąć. Tutaj mamy takie troszkę inne, z kolorowymi papugami. Zobaczcie sobie.
It looks fun with the uh, parrots.
Mm-hmm. Upside down plate plants.
Mhm. Te, te drzewka formowane. Może jeden taki, o, ciężki jak szlak. Nie da się. Lilie wodne. O, look the lilies that we have.
Ah.
I to są, o, te są takie bardzo ładne, te fioletowe. Co myślicie o tych kwiatkach? Te fioletowe mi się bardzo podobają. Nie mam pojęcia, jak się nazywają. Coś mi w głowie świta. Wisteria. O, tam jeszcze jest więcej. Honeycomb. Jeszcze więcej kwiatków. Tutaj sobie w ogóle ludzie, ogrodnicy siedzą. Jest gorąco, więc e, podlali kwiatki rano. Teraz pewnie tego mango tree. Shall we buy it? Jest mango drzewko na sprzedaż, kochani. Olbrzymie, tylko trzeba wkopać w ten. I od razu z owocami. Jest tam jeden owoc. Super. Słuchajcie, to są też takie fajne palmy. Można sobie taką palmę kupić do ogrodu. Nie no, naprawdę, ten, to, ten sklep ogrodniczy jest super. Te kwiatki mnie się strasznie podobają. Są fajnie uformowane, kolorowe. Tu jest takie ładne. To strasznie ciężkie, żeby to zabrać ze sobą. Takie coś. Trzy, cztery różne kolory kwiatków. Ja nie wiem, jak to rośnie i w ogóle jak oni pomieszali te kwiatki. E, I co tu jeszcze? No i większość tutaj są takie bardziej duże drzewa i krzewy i tego, ale nie, no sklep ogrodniczy jest superancki. To jest jeszcze żółte coś. Też mnie się podoba. Żółte. <laughs> Wszystko z kwiatkami mi się podoba. Takie zielone to tak nie bardzo. O, takie jedno żółte. Czyli co? Jedno mango, jedno żółte, jedno kolorowe. Jak będę mieć czas.
For the big one.
Słuchajcie, już wiemy wszystkie ceny. Także te drzewka, to się nazywa bugenwilla, się pani mówi. Te mniejsze kosztują tysiąc pięćset i pani dostarcza na, miejsc-, na miejsce. Mnie się bardzo podobają. Co sądzicie o takim trzykolorowym? Te żółte, nie wiem jak się nazywają, ale kosztują tysiąc pięćset, a tamte większe drzewka tysiąc osiemset. Mango kosztuje trzy i pół tysiąca to drzewko, ale już ma owoce, pani je dzisiaj zebrała. Następne były, towe kosztuje siedemset, cały krzew. I chyba tyle, co nam się tutaj podobało. Nie ma ani truskawek, ani nic. Trochę nam się podobają te takie wiszące też. Ale to by trzeba było mi gdzieś e, zawiesić, a ja po prostu nie mam takich. Chyba że te.
Też fajne.
You should ask.
Dodatkowo też mają tutaj piękne donice. Ozdobne, różne przybory właśnie do tego, ziemię. Więc można się tu pozaopatrzać. Zatrzymaliśmy się jeszcze w sklepie e, takim wszystko i nic, bo potrzebny nam sekator do ogrodu, żeby trochę przyciąć te krzewy i to wszystko, co zarosło. Może uda mi się coś tutaj znaleźć. Nożyczki. Hmm. Przy okazji może znajdę coś do kuchni, jak na przykład nóż do krewetek. Przydałby mi się. Chociaż nie wiem, czy takie istnieją. Ale strasznie się męczę zwykłym nożem. Udało się, kochani, kupić sekatory e, za sto dwadzieścia batów. Pokaż mi. Kupiłam <laughs> za sto dwadzieścia. Może się nadadzą, a może nie, nie wiem, bo to jest taki sklep, że nieraz są fajne rzeczy, a nieraz niefajne. A, i kupiłam jeszcze takie nożyczki, podobno do krewetek i krabów. Może będzie akurat. No i worki na śmieci, bo to zawsze się przydaje. Dzisiaj w tym sklepie zostawiliśmy trzysta dwadzieścia batów za te rzeczy. Zatrzymujemy się jeszcze pod jednym takim miejscowym sklepem, żeby kupić bananki. Mąż tutaj zawsze kupuje w drodze ze szkoły.
สวัสดีครับสบายดีไหม
สบายดีค่ะ
พันเลย
มันร้อน
Ronmak.
ค่ะ ร้อน ร้อน
Wiecie co, kochani, dziwna sprawa. Właśnie wsiadłam na mojego tuk-tuka, bo jadę odebrać Gracie i patrzę do tyłu, bo zawsze stosuję taki pomarańczowy ręczniczek, żeby ona sobie usiadła, bo często to jest zakurzone. A ktoś mi ten ręczniczek poprzywiązywał do tuk-tuka i zrobił z niego zasłonę na bagażnik. Nie wiem kto i po co, <laughs> ale widocznie mi jest potrzebna, więc zaakceptuję ten fakt. Mi arai!
ไลล ากินกล้วยครับ
O, กล้วย Wow!
กินกล้วยไลลา
กล้วยที่ไหน
กล้วยเขาทำเขาเรียกว่า ต้องทำอ่าทำบุญ
A, okej, okay, Odwiedził mnie, jak widzicie, mój kolega, który gdzieś zdobył całą masę bananów, mój ma całą reklamówkę i przyszedł się podzielić z nami bananami.
ครับ
A tutaj, jak widzicie, te meble dalej stoją. E, nie miałam siły ich złożyć, ani czasu. Tak celuję na wieczór, ale wieczorem dosłownie już padam, bo dopiero co trawa ogarnęłam, jeszcze nie do końca.
No, ale tak, także bananki od kolegi, który je gdzieś tutaj zdobył. A dzisiaj jest nowy chiński rok i idziemy wieczorem na chiński nowy rok. Dzisiaj nawet zielone curry właśnie sobie przygotowuję i próbuję zrobić ryż, kochani. Już tyle wyłowiłam tych mrówek i cały czas są mrówki. Masakra. Mówią, że ryż trzeba płukać przed, e, przed gotowaniem, ale nie wiedziałam, że trzeba go płukać z mrówek. Przygotowuję właśnie obiad dla dzieci i chciałam zrobić zielone curry, do tego potrzebne jest mleczko. I ostatnio mówiłam Wam, że to jest najlepsze mleczko, jakie kiedykolwiek w Tajlandii można kupić. I użyłam jego właśnie do zrobienia czerwonego curry jakieś dwa dni temu. Pomieszałam, wlałam tyle, co mi potrzeba i odłożyłam do lodówki. Dzisiaj chcę nalać tego mleczka i nie idzie, po prostu jest gęste jak nie przechodzi przez pudełko. Rozcięłam na pół, patrzę do środka. Normalnie zrobiła się taka śmietanka, taka gęsta śmietana, jak lody dosłownie, bo jest to chłodne, z tego mleka całego. I jest to tak przepyszne, że ja w życiu czegoś takiego nie jadłam. Po prostu leciutkie jak chmurka, kokosowe. I nic z tym nie robiłam, po prostu się samo takie zrobiło. Naprawdę. Nie wiem, jak to się mogło zrobić samo. Mm. Lepsze jak jakakolwiek śmietana, kiedykolwiek, i którą kiedykolwiek jadłam. Coś wspaniałego, naprawdę. Jak śnieżynka. Mm. Ale dzisiaj byłam właśnie mądrzejsza. Zalałam sobie nasiona chia wodą. Trochę je tu mieszam, żeby tym razem mi wyszło. I jak mi się zrobi taki żel już totalny, to dodam tej śmietanki. Chyba będzie naprawdę fajne. Po kilku minutach już się robi taki żelek. Mm. Mm, mm. Nie mogę w to uwierzyć, jakie to jest pyszne. Mam truskawki, kupiłam. Sobie właśnie tutaj umyłam. Spróbujemy ze śmietaną kokosową. <laughs> Mm. Normalnie niebo tropikowe w buzi. Mm. Truskawka i mleczko kokosowe. Mm.